Tego jeszcze nie było. Dwa konkursy jednego dnia. Tak intensywny był Puchar Kontynentalny w Zakopanem. Ostre tempo najbardziej pasowało Austriakom.
Weekend skoków zamienił się w intensywną niedzielę skoków. W Zakopanem rozegrano dziś dwa konkursy, jeden po drugim. Najlepszy na Wielkiej Krokwi Ulrich Wohlgenannt.
I love to jump on this hill.
Kocham skakać w Zakopanem, to jedna z moich ulubionych skoczni.
This is one of my most favorite hills.
Zawsze kiedy tu przyjeżdżam, wiem, że będzie dobrze.
And every time I come here, I know.
Polacy dziś poza podium. Najwyżej na szóstym miejscu był w pierwszym konkursie Stefan Hula. W drugim wynik ten powtórzył Maciej Kot.
Były niezłe skoki, w końcu przede wszystkim pojawiła się dobra odległość, trochę radości z tego skakania i też niezłe miejsce.
Zakopane po raz kolejny zdało egzamin. To były czwarte międzynarodowe zawody rozegrane tej zimy.
Kalendarz skoków narciarskich przewidywał na ten weekend początek turnieju Raw Air. Nic z tego nie wyszło, więc fanom i zawodnikom został Puchar Kontynentalny na Wielkiej Krokwi. Obejrzał go z bliska Patryk Pancewicz.
Weekend ze skokami zamienił się w niedzielę ze skokami, bo tutaj w Zakopanem rozegrano dwa konkursy właśnie dzisiaj w niedzielę. Pierwszy o 8 rano, drugi zgodnie z planem o 10:30. No i bohater dnia, absolutny bohater, zwycięzca obu konkursów, Ulrich Wohlgenannt. Jeżeli chodzi o występy naszych zawodników, no to mamy delikatny niedosyt. Najwyższe miejsce szóste. W pierwszym konkursie szósty był Stefan Hula, w drugim Maciej Kot. A jak to wyglądało w szczegółach? Popatrzmy. Chcieliśmy, by to była polska niedziela. Rywalizację na Wielkiej Krokwi zdominowali jednak Austriacy na czele z Ulrichem Wohlgenanntem.
I love to jump on this hill.
Kocham skakać w Zakopanem, to jedna z moich ulubionych skoczni.
This is one of my most favorite hills.
Zawsze kiedy tu przyjeżdżam, wiem, że będzie dobrze.
And every time I come here, I know.
Austriacy zgarnęli dwa dublety. Za plecami Wohlgenannta kończyli Manuel Fettner i Markus Schiffner w drugim konkursie. Dwukrotnie trzeci był Cene Prevc. Do walki o podium w porannym konkursie włączył się Stefan Hula. Ostatecznie zabrakło niecałych 5 punktów.
Patrząc też na swoje skoki, to jestem z tego zadowolony. Więc cieszę się, że dzisiaj się udało te dwa konkursy skoczyć.
Mieszane uczucia towarzyszyły z kolei Maciejowi Kotowi, bo o ile w pierwszym konkursie wypadł słabo i zajął 30. miejsce, o tyle w drugim był szósty, najwyżej z naszych.
W końcu przede wszystkim pojawiła się dobra odległość, trochę radości z tego skakania i też niezłe miejsce.
Łącznie w konkursach punktowało odpowiednio 7 i 6 biało-czerwonych. Zakopane po raz kolejny zdało egzamin, to były czwarte po dwóch pucharach świata w FIS Cupie, no i teraz Puchar Kontynentalny, zawody międzynarodowe zorganizowane na Wielkiej Krokwi, a my już myślami wybiegamy troszeczkę w przyszłość, Planica, loty, finał sezonu, czyli to, co kibice skoków kochają najbardziej. Czekamy.